No nie.
Co wy robicie?
No kurde, no.
Dobra.
Wyjaśniamy typa.
Chodź tu, gnoju.
Kółeczko.
Tak. Trzeba go zrobić na...
Dawaj, niech spadnie, niech spadnie.
Dawaj teraz.
Bubul.
Z- Zrobię to. Nie!
Jest!
<laughs> Razem z komuchem. No niestety, wojna wymaga ofiar.
Teraz ja, teraz ja.
No nie mogę.
Kurczę.
O kurde. Ej, to się nazywa przejęcie dzielnicy, nie? Jakieś typy tu wbiły, może myśleli, że to ich y,
No.
Ej, bo mnie teraz atakują.
jest budynek i w ogóle.
Dobra, kółeczko.
Ej, bo mnie wzięli w kleszcze we dwóch.
Nie.
Prawdziwy San Andreas.
Dobra, no to dawajcie to kółeczko.
Help mnie!
Chodź, i już idę.
Ej,
Gdzie?
No zostaw
A.
skoczymy, skoczymy w dół, w dół.
mnie, zboczeńcu.
Ty do niego zboczeńcu, ale że myśmy go zgwałcili tam masowo, to się nie przejmujesz.
A dobra.
Nie, może to lubią, wiesz, taki mają klimat.
Ja nie mogę. Nie mogę wjechać. Pomóż mi ktoś.
A co, bzykają cię?
Chyba.
Chyba.
Nie wiem, to mój pierwszy raz.
Kto to taki mądry?
Ej, nie, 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 nie. Fox.
No dobra, teraz mnie wyrzucił.
Fox, nie. Nie oddam ci Melory.
Ale nie, psycho zostaw, psycho zostaw.
Czemu? A!
Psycho to, nas, to nasz rekrutant.
No jeszcze, no jeszcze nie.
U.
Czekaj, nie, ty nie.
O Boże.
O Boże.
Za mananką się uganiamy, nie to, czy to jest futo.
Teraz.
Przemek, nie
Tu Lanus.
Mam gnoja.
rób tego.
Jest!
Tylko jednego wypchniemy, to drugi przyjedzie, no nie.
Udało mi się.
No nie, kurde, znowu.
Mam go!
Jest!
O!
Uuu!
Jest!
Poszedł.
Ej, zablokujmy ten wjazd.
Asysta.
Dobra, weźcie blokujemy.
Przejmujemy teren.
Tutaj?
Jadę do
Dobra,
Bramę robimy.
ściany.
tutaj, bo jest wąsko.
Pi- pięć zł za wejście.
Nie!
W dwóch rzędach, tutaj.
Jezus, jak poszedł. O, jaki biedny tam leży na dole.
Ale komuch nie rozbijaj tej blokady.
No zrobiłem blokadę.
Rapier się
O, cicho, jedzie, jedzie,
Jedzie.
blokuje.
jedzie.
Więcej no ten, koło Przemka więcej osób musi być.
Ja mu suwa puszczę. Kurczę.
Dobry słów, komu.
Próbowałem.
Uuu, to właśnie nie
Liczą się
Ej, nie, nie,
wie.
chęci.
nie wiedzie tu.
Dora, nie pchaj się tak.
Nie, nie, ja się nie pcham, tylko ten.
O kurde. Przemka. O nie.
Chyba, że tędy przejedzie.
Dobra, dobra.
O, wjechał.
Ale nie wiem, nie wiem.
<laughs> Auć.
Ej, oni tu mają dobrą zabawę z tego, nie? Wjeżdżają specjalnie, żeby ich wyrzucać chyba.
No.
No, Żeby się już wkurzyli.
Co, jedziemy dalej gdzieś jeszcze? Jakie tempo? Szybkie, wolne, średnie?
Człowieku, zabiję cię.
No nie wiem, po prostu sprawdzaj, czy ci się ludzie nie gubią.
Średni.
Tak, pewnie.
Ujeny.
O Boże.
Zaraz komuś zrobię z dupy garaż za to.
Fuchnik poleciał.
Nie ma wyprzedzania na...
Nie wiem, czy kojarzycie te...
<laughs> Tu jest ciągła melora.
Wow. Ja...
Ale zauważ, że w San Andreas są wszędzie ciągłe.
Ojej.
Oj, oj, oj.
Zaraz cię tam zrobię na... Nie powiem co. <laughs> Się uparli, no.
Stoi jak odbił.
Ło, jak maluch na zakręcie.
No nie wytrzymam zaraz. Co za ludzie.
Nie! Marcin.
Ujeny.
Ui!
Uuu, lala.
Stoi. Poleciał.
Ktoś skrzydeł dostał.
A!
Uuu.
Nie!
Salto.
Ładna.
No nie.
W lewo, Fox, w lewo.
Nie dojedziemy tam.
Na zjazd jedziemy.
To jest, to jest konwój? To jest komedia, nie konwój.
To jest
Nie,
Oj.
policyjny konwój.
koło zjazdu zaczekam na was.
Sorry, Przemek.
Czekaj, Marcin, możesz, możesz ten odsłonić komucha cztery litery?
Ja jadę.
O.
Jasne.
Nie!
No nie!
O fuck.
Mm.
Nie!
Lewy zjazd jakby co, nie? Z waszej strony.
Oj, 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 oj.
Ej, to...
To kim się tak stara, żeby nas prowadzić, a my tego odpieprzamy, nie?
Oj tam.
Może było.
O Jezu.
Było takie.
Boże.
No to są derby, <laughs> nie konwój. Że ja tam przyjechałem, nie?
A wiesz co, ja, ja proponuję co innego, Kif, inny parking.
No właśnie ten sam mam na, ten sam mam na myśli w sensie, że.
Nie, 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 ja mam inny na myśli.
What?
Ło!
Ej, dawajcie, dawaj, dawajcie za mną, dawajcie, ja wam pokażę fajny parking.
Za chwilę. Kocio tam ciśnie ostro.
Ja hamulców nie mam!
Ciśnij S lub strzałkę w dół, zależy jakie ma sterowanie.
No nie, hamulców nie mam.
Gdzieś tutaj był.
Stójcie, stój, stój, stój. Stójcie, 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 ja wiem. Za mną.
Jest! I prawo, do góry.
Tak, ten, do góry. Do góry.
O!
O,
Fuck.
O nie, co to będzie?
No ja.
No kocioł!
Kocio, dawaj!
O jest.
Czekaj, bo...
Ej!
Muszę...
Po trupach. O Jezu, spadłem.
No, jak my tu
Dobra.
Jeszcze ten zielony
wjedziemy.
Jeszcze raz wjeżdżam.
tu żyje.
O Boże. Tak.
Co tu się dzieje?
Mhm. Jeszcze komuch postanowił, że chytam i nie wjedziemy.
A kto tą kaską opłacał?
Nie no, komuch, kurde no.
Marcin!
No nie
Ja się nie mogę ruszyć, no.
Dobra.
zablokowałem się, no.
Ała!
I teraz tu stoi, no jedźżeż.
Marcin, ty naucz się jeździć.
Dobra, okej.
Nie, to nie.
co za dziad.
Nie, jesteśmy...
No nie wytrzymam, no.
O.
I ty mi blokujesz tego Sentinela, ja się później nim nie mogę ruszyć, bo jest szeroki jak szafka, no.
Ej, dajcie, dajcie mi wjechać naszym, tylko tą malankę słuchajcie, dajcie wjechać naszym. Paszą.
Ile to ma tych pięter?
U góry jest jakaś rampa, żeby skoczyć?
Boże.
Nie ma.
Nie ma.
A, i tak jest fajnie.
A psycho odpada. Won?
Dobra. Wiecie, to może screen zrobię.
Ale psycho jest naszym, psycho jest naszym rekrutantem.
Co za dziad.
O ja.
On- Oni ewidentnie tu wjeżdżają, żeby wylecieć. No, dalej się pojedynkujesz?
Bo ja mam stoka, to dlatego. Masz szczęście.
Dobrze, dobrze. Tak, jak masz taką słabą maszynę, to nie startuj do mnie.
Się jeszcze zdziwisz.
Mnie mało rzeczy zadziwia w życiu.
Z każdą maszyną mogę do ciebie wystartować.
Aha.
Tylko jeszcze o tym nie wiesz.
A jak tu się wskakuje niby? Ja się muszę w ogóle zorientować.
Uwaga, jadę.
Ale gdzie my jesteśmy?
Ja skoczę, nie podchodź.
Ale gdzie skoczysz?
Jakie tu drifty można robić? Zawracam.
Uwaga. Fox, lecę do ciebie.
To skaczemy czy co?
Ale w którym miejscu?
Proszę, to, jest, to, to, to wiem.
Jeszcze raz powiedz Simba, to naprawdę...
Tylko nie te, co myślę. Nie puszczajcie tego. Aha.
Nie no, cokolwiek.
Co ja zrobiłem?
Jakieś nawet gówno może być.
Elo? Myślę, że pójdę w klasykę.
Disco polo w sensie?
O nie.
O mój Boże.
To jest remów kebab?